Po skończeniu czwartego rzędu w brzuszku przyszedł czas, żeby wypełnić głowę i łapki kulką silikonową. Tutaj najwyższy czas na to przyszedł, ponieważ później będzie już trudno powpychać do główki. Moja główka jest naprawdę tak dosyć mocno wypchana. Ja lubię, jak maskotki właśnie takie są. Już przygotowałam ciało do zajączka, króliczka, także już czeka maskotka do następnego filmiku. Teraz będziecie widzieć po wypełnieniu kulką silikonową, czy oczy i te łatki, jeżeli robicie pandę, są w odpowiednim miejscu przyszyte. No u mnie jest tak dość dobrze to przyszyte, chociaż wiadomo, do perfekcji się dochodzi, kiedy robi się którąś z kolei maskotkę. Panda jest pierwsza, te łatki szczególnie także. I bardzo ważne, najpierw bezpieczne oczy, dopiero później wypełnienie. Jeżeli będzie odwrotnie, no to niestety nie wbijemy tych bezpiecznych oczu, nie włożymy ich do środka, przynajmniej się umęczymy tak, że no podejrzewam, że trzeba będzie i tak wyciągnąć to wypełnienie ze środka, ale jak już włożymy do łapek, to przechodzimy do piątego rzędu naszego brzuszka. Tutaj już przyszedł czas, aby zrobić zmniejszanie. Ja troszkę przybliżę, wyciągam i piąty rząd rozpoczynamy od zmniejszania, czyli wbijam się w pierwsze oczko, w drugie oczko pod jedną niteczkę i przerabiam, zaznaczam pierwszy półsłupek piątego rzędu i następne cztery oczka przerabiamy czterema półsłupkami. Raz, dwa, trzy, cztery i później znów zmniejszanie. I tak wygląda zasada w tym piątym rzędzie. Zmniejszanie i 4 półsłupki. W tym rzędzie powinniście mieć 35 półsłupków.
Piąty rząd już skończony. Teraz rząd szósty. On będzie bardzo prosty. Tu wykonujemy tylko pojedyncze półsłupki, bez zmniejszania, bez kombinowania. Także tutaj w tym szóstym rzędzie również powinniście mieć 35 półsłupków. Szósty rząd już przerobiony. Przechodzimy do siódmego. Tutaj będziemy najpierw zmniejszać. I tutaj zasada w tym rzędzie to zmniejszanie i 3 pojedyncze półsłupki. I później znowu zmniejszanie. W tym siódmym rzędzie powinno być 28 półsłupków. Siódmy rząd skończony. Przed nami dwa takie same rzędy. Rząd ósmy i dziewiąty będą to rzędy, w których wykonujemy same pojedyncze półsłupki. Pamiętajcie tylko o zmianie znacznika na początku dziewiątego rzędu. I widzimy się pod koniec dziewiątego rzędu. Wtedy już rozdzielimy nóżki. Rozpoczniemy robić pierwszą nóżkę. I te dwa rzędy, rząd ósmy i dziewiąty, powinny mieć 28 pojedynczych półsłupków. Każdy z nich. Przerobiłam już rząd ósmy i dziewiąty. Teraz dołóżcie trochę kulki silikonowej do brzuszka, ale tak, żeby od znacznika, czyli od tego górnego miejsca, oddzielał pewien odstęp, żeby po prostu ta kulka się nam nie wkręcała w dalszą część robótki. Później dołożymy jeszcze, możemy nawet zrobić całą nóżkę i później poprzez drugi otwór ubić więcej tej kulki. Także wkładamy, podejrzewam tak 3/4 brzuszka i pracujemy dalej. Teraz proszę przygotować jeszcze co najmniej jeden znacznik, a może nawet dwa, bo rozdzielimy na nóżki, tak jak mówiłam. I zobaczcie, że pętelkę mamy teraz tak jakby z boku robótki. Musimy dojść półsłupkami do środka, ja Wam powiem, które to oczko. I ten kawałeczek w ogóle nie będzie brany pod uwagę do żadnego rzędu. Także tutaj białą nitką Proszę dorobić jeszcze do miejsca, dokładnie już Wam mówię którego. Odliczamy od miejsca, gdzie mamy znacznik, czyli gdzie powinien rozpocząć się 10. rząd, ale jego nie będzie, bo będą nóżki. W tym miejscu odliczamy 8 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. W tym ósmym oczku wbijamy znacznik i od razu już za jednym zamachem odliczamy dalej, bo w 22 oczku robimy łączenie, a więc to było ósme oczko, dziewiąte, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22 oczko, również zaznaczam sobie. Jeżeli nie macie tyle znaczników, oj, momencik, jeszcze zgubiłam, jeszcze raz. 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. To jest dokładnie to oczko. I wiemy, że tutaj w tym miejscu będziemy łączyć i rozdzielać na nóżki. Teraz wypinam znacznik, w którym mam początek następnego rzędu i po prostu dorabiam półsłupkami. Tak akurat wyszło, że rząd skończył się na boku. Najlepiej by było, jakby skończył się w miejscu, w którym się rozdziela nóżki, ale tutaj nie ma reguły. Dorabiam półsłupkami do tego miejsca. I tutaj jeszcze jeden półsłupek właśnie w tym miejscu, gdzie jest ósme oczko. Jeszcze jeden ostatni półsłupek. I już ostatecznie rozdzielamy. Ja jeszcze rozdzielę białą włóczką, ponieważ tutaj już nóżki, tak jak to pandy mają nóżki czarne, łapki i nóżki. Nóżki zrobię właśnie włóczką czarną. Osoby, które robią jednym kolorem, nie zwracają za chwilkę na mnie uwagi, że ja będę tutaj zmieniać kolory, ale tym osobom, które potrzebują, tak jak ja, zmienić kolor, jeszcze to powoli wytłumaczę. Ale teraz chwilkę o łączeniu tego miejsca. Odwracamy na drugą stronę. Wkładam od razu szydełko, żeby nie pogubić oczka. Wyciągam znacznik i łapię pętelkę, którą mam po drugiej stronie. Przeciągam tak mocno i robię od razu jedno oczko łańcuszka.
Ciut zaciągnęłam, żeby mi tutaj nie było za duże. I już mamy rozdział na dwie nóżki. Nóżki generalnie robi się identycznie jak pokazywałam Wam łapki. One są identyczne, czyli 3 rzędy po 15 półsłupków, później zmniejszanie, później znowu zmniejszanie i ostatecznie zamykanie igłą. Czyli jeżeli chcecie zrobić nóżki, za chwilkę będziecie musieli się cofnąć do filmiku w tym miejscu. Jest to trochę uciążliwe, ale chyba nie ma sensu, żebym tutaj pokazywała znowu. Od początku dokładnie to samo, rząd za rzędem. Przejdę z Wami tylko tutaj moment, ponieważ jak wiecie, w dziewiątym rzędzie ogólnie było 28 pojedynczych półsłupków. Wzór z łapek ma po 15 półsłupków na samym początku i przez pierwsze 3 rzędy. Czyli zobaczcie, nie zgadza nam się. 15, 15 powinno być 30 oczek w tym ostatnim rzędzie. Tutaj będziemy musieli trochę pokombinować i ja ten etap przejdę z Wami, żeby nikomu nie było ciężko. Ja właśnie ten etap przejdę razem z Wami. Teraz, jeżeli zmieniacie kolor, jeżeli nie zmieniacie, to przesuńcie sobie ten filmik, aż już zacznę robić nóżkę. Jeżeli zmieniacie, to przygotujcie sobie nożyczki. Odcinamy kawałeczek, tutaj już trzeba tak zrobić. I tą końcóweczkę ładnie ukryć, do środka wrobić, najlepiej w pierwszy rząd robótki. A ja już sobie biorę czarną włóczkę i dodaję następny. Wbijam się w miejsce, w którym było łączenie, czyli tutaj. Przybliżam niteczkę i przeciągam przez to miejsce, robię jedno oczko łańcuszka i jeszcze raz w tym miejscu ma być półsłupek. Jeden zwykły półsłupek.
Odnoszę wrażenie, że czarny kolor włóczki Aksamitek jest jakby troszkę grubszy od białego. Takie mam wrażenie, troszkę jakby ciaśniej się przerabia, ale to tylko tak na marginesie. I idziemy dalej. Tak jak mówiłam, w okrążeniu, w pierwszym rzędzie nóżki, tutaj już mogą przerabiać razem ze mną osoby, które robią jednym kolorem, po prostu w następnym oczku robią półsłupek. I przerabiamy 15 półsłupków. Ja to przejdę razem z Wami. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i zobaczcie, co nam się tutaj dzieje. 14 i 15. Ale jeżeli znowu Wam się pojawi, i chyba u mnie się to pojawi, zobaczcie, tak, dokładnie, pojawi się taka brzydka przerwa, coś jak było w miejscu tutaj, kiedy dodawaliśmy brzuszek. Jeżeli u Was się coś takiego pojawi, znów wykonujemy metodę z tamtego miejsca, czyli ja podpruwam ostatni 15 półsłupek, wbijam się w oczko to i robię tak jakby półsłupek do połowy, nie przerabiam. Mam dwie niteczki, ale nie przerabiam ostatecznie. I następnie wbijam się tak jakby pod to miejsce, w którym było łączenie. I też wyciągam pętelkę tak jakby do półsłupka. Zobaczcie, mam już trzy niteczki. Teraz dopiero te trzy przerabiam. I to jest 15 półsłupek. On jest złożony z dwóch łączonych górą zwykłych półsłupków. I tym sposobem zaklejamy tak jakby te dziurki, które gdzieś tam powstają w trakcie pracy. I aby rozpocząć kolejny rząd, wbijam się w pierwszy półsłupek, od którego rozpoczęłam rząd. Tutaj mam dosyć ciasno, ale wykonuję też jeden półsłupek. Już sobie zaznaczam znacznikiem, bo może się już to miejsce zgubić.
I teraz dopiero możecie wrócić do tego miejsca, gdzie wyjaśniam wzór na łapkę. Jest to identyczny wzór, czyli pierwszy rząd w nóżce, tak samo jak w łapce, ma 15 półsłupków, później drugi 15, trzeci 15. Już dalej nie będę tłumaczyć, po prostu robicie zgodnie z tym, jak jest wykonana łapka. Czyli teraz drugi rząd, szukacie drugiego rzędu łapki. Proszę zrobić do końca nóżkę, zamknąć identycznie tak jak tutaj i wrócę do Was jeszcze do tego momentu, żeby sobie jeszcze tutaj z tym poradzić. Jedna nóżka już jest u mnie gotowa, ale nie wypchana, dlatego teraz musimy jeszcze przez tą dziurkę, którą tutaj mamy, wypchać tą nóżkę. I ja to robię tak, że przesuwam po prostu z brzuszka, oj, właśnie, przepycham tak jakby z brzuszka do nóżki, a resztę wkładam po prostu tak jakby do brzuszka, już żeby tam nie wpychać w nóżkę, ale to po prostu taki mój pomysł. Ale możecie to zrobić jak Wam się podoba, aby tylko wypchać kulką silikonową, bo później już będzie coraz ciaśniej. O, wypychamy. Jeszcze bym dołożyła, ale później jeszcze będę wypychać. Teraz oddzielam, żeby mi nie wkręcała się w pierwszy rząd nóżki. Proszę przygotować nitkę, którą będziecie przerabiać drugą nóżkę i bierzemy się do dzieła. Biorę sobie, o powiedzmy, to pierwsze oczko z kolei, przeciągam i jedno oczko łańcuszka, tak jak to robiliśmy przy zmianie koloru. I jeszcze raz w tym samym miejscu wykonuję pierwszy półsłupek w rzędzie. Przy okazji wrabiam już niteczkę, która tutaj została i odliczam razem z Wami. Ma być 15 półsłupków. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11., 12., zobaczcie, 13. i zabrakło nam oczek. Już od razu jest łączenie rzędu. Tutaj musimy pokombinować. Jeszcze dwa półsłupki włożyć w miejsce, w którym tutaj dodawaliśmy na miejscu łączenia nóżkę. I ja to robię tak, mam 13 półsłupków, wbijam się gdzieś tak, o tu powiedzmy, robię 14 półsłupek, żeby nie było tej dziurki, a 15 półsłupek już robię bliżej miejsca, w którym rozpoczęliśmy. I to jest 15 półsłupków. Oj, uciekł mi. Tutaj nie powinno być sytuacji, że jest dziurka, ale jeśli z jakiegoś powodu będzie, to też oczywiście możecie stosować tą metodę z łączenia dwóch półsłupków górą. I teraz znowu przechodzimy do miejsca z początku pierwszego półsłupka. Tu wbijam się, przechodzę już do drugiego rzędu, przerabiam dalej tak jak przerabiało się łapkę. Zaznaczyłam pierwsze oczko w drugim rzędzie. I za kilka rzędów, jak już skończę drugi rząd po 15 półsłupków, trzeci rząd po 15 półsłupków, to jeszcze dodam trochę kulki. W kolejnym rzędzie zmniejszania też będę dodawać do nóżki tutaj tej na bieżąco kulkę, ponieważ już ta dziurka się coraz bardziej zmniejsza. I jak już przejdziemy do miejsca, gdzie jest najmniejszy otworek, wtedy ja już dopycham tę kulkę, tak wbijam szydełkiem, żeby jak najwięcej jej tam upchać. Także robimy drugą nóżkę do końca.